Kolega ostatnio opowiadał mi anegdotę rodem z USA, związaną z Sylwestrem i szałem fajerwerkowym. Otóż w pewnym niewielkim miasteczku pojawił się kramarz z całą masą przeróżnych petard, fajerwerków, sztucznych ogni i zaczął je sprzedawać. Mieszkańcy byli zbulwersowani, dlatego że w mieście spokojnym do tej pory nagle zrobiło się bardzo głośno. Oczywiście te fajerwerki kupowały głównie dzieciaki, które strzelały w niebo i miały z tego olbrzymią radochę. W Stanach jest tak, że to, co nie jest zabronione, jest dozwolone. Niemniej Amerykanie są bardzo pragmatycznymi ludźmi. W związku z tym, że mieszkańcy bardzo skarżyli się na hałasy i obawiali o zdrowie i życie swoich dzieci, skarżąc się głośno swoim samorządowcom, na czas sprzedaży tych fajerwerków przy kramie ustawiono strażnika miejskiego, który miał po prostu pilnować tego, aby nikt niepowołany, nikt poniżej lat 18 nie dobrał się do tego, co potencjalnie może być niebezpieczne. Dlaczego o tym mówię? Ostatnio w Polsce, jak co roku, rytualnie głośno się zrobiło o sztucznych ogniach, petardach, rakietach, które odrywają ręce, mogą oślepić. I ktoś zwrócił uwagę, że w internecie pełno jest stron, pełno jest portali, na których można znaleźć przepisy, jak to domowym sposobem zrobić sobie w domu samemu taką racę. Jak to zwykle w Polsce bywa, pojawiły się głosy, aby po pierwsze pozamykać rzeczone portale, a po drugie surowo karać ich właścicieli, dlatego że jest to potencjalnie niebezpieczne. Jak to usłyszałam, prawdę mówiąc, krew wzburzyła mi się w żyłach i pomyślałam o szalonej polskiej hipokryzji. Przejrzałam statystyki i cóż się okazało? Otóż co roku w Sylwestra rzeczywiście zostaje oderwanych parę rąk, kilka osób traci wzrok, tyle że są to dorośli ludzie. Dorośli ludzie, którzy w alkoholowym upojeniu strzelają zamiast Panu Bogu w okno, to w tłum, kalecząc przy tym osoby, które się bawią obok na ulicy czy na podwórku. Nie ma, proszę Państwa, nie ma w zasadzie, a jeżeli są, to sporadycznie i bardzo rzadko, dzieciaków. Dzieciaki są mądrzejsze, zręczniejsze i rozsądniejsze od dorosłych. Poza tym na portalach, oprócz tego, w jaki sposób zrobić rzeczoną racę, są też porady, czego nie robić, na co uważać, jak absolutnie nie powinno się zachowywać, odpalając na przykład rakietę z ręki. I tego typu porady wydaje mi się, że powinny również trafić do osób dorosłych, które za parę godzin wybiorą się witać nowy rok. Dlatego radzę wszystkim, zamiast wymachiwać pięściami i żądać kary, dorośli powinni raczej usiąść ze swoimi dzieciakami przy komputerze i razem z nimi przeczytać, co wolno, czego nie wolno i jak robić i odpalać te fajerwerki, żeby było radośnie, a nie krwawo. Bo kto nigdy tego sam nie zrobił, nie zrozumie, jaka to jest wielka frajda. A tak w ogóle to wesołego Sylwestra i wszystkiego dobrego w nowym roku.